AD i z tym E-skillem ciągle łazi.
A powiem krótko. Z tego będzie czwarty odcinek. Piąty odcinek. Zagrałem w cośka i tyle. Będzie kurde AP Power. <laughs> Nawalamy. I ty, a my nie mamy tanka. My mamy same carry.
Ruchałbym.
No właśnie mówię, że nie mamy tanka.
<laughs> Oni mają Karthusa, mają dobrego mida. Pojedziecie. Musisz buty kupić na początku.
I tak kupuję zawsze buty na początku.
A ja kupuję sytuacyjnie. Różnie się zdarza. Ale AP Power będzie masterem. Tak. Aż AP Power? Jezu, Jezu.
Banshee się przyda na Karthusa. Banshee trzeba będzie kupić. Albo nie, coś tam jakiś ten srebrny naszyjnik, coś takiego jest.
No, Quicksilver Sash to się nazywa. To jest pas chyba jakiś tam. Nie wiem, po angielsku to jest tak debilnie przetłumaczone na polski, tak dosłownie, także ja tego nie będę starał się przetłumaczyć. Po angielsku gram. A ten koleżka ma jakiś wielki klan, ty! A może to jest dwóch kolesi naraz? Uuu, reprezentant. Ale w sumie to debilnie grają, bo mają tak, dwa supporty, jednego tanka, w sumie, no tanka. Jest Jon AD carry, jest Varus AD carry. No i Karthus AP carry.
Gramy.
<laughs> AP Power Rules! Tak, AP Power, lecimy AP Power, AP Power. <laughs> Ale świnia. Dawaj bot, lecimy AP Power. Buty kupujesz na początku, bo tylko 300 chodzisz, moronie. <laughs>
306.
Follow my lead.
A co ja biegam 306, a ty 337, ty jaki to paki?
No bo ja mam 330 na podstawie. A ty tylko 300.
Wuju style.
Okej.
Lecimy AP Power. Nie ma tego, nie ma żadnego tego. Jak się to... Do dżunglera nie ma to. Dobrze. <laughs> AP Power, kurde, lecimy. Dlaczego nie AP Power w tym? Masz 5 AP, ty jesteś moronem. Dlaczego ty...
Dobry flash. <laughs> Pierdolę, nie wcisnąłem.
<laughs> Jaki zajebisty flash, to nie mam pytań. Cofnij się trochę, nie musisz stać tak wysunięcie, dobra.
Decision.
Czekaj, let's dance, oh yeah, dance, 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 oh yeah. Tak, mamy Alistara.
Alice.
AP Power, on też widzę uprawia. <laughs> Ale jest debil.
Kurwa, nawet beknąć nie mogę. Bo czuję, że żygnę.
To będzie
Czuję, że żyję.
Fire!
tak.
O kurwa.
Idą do nas, idą do nas!
Porty na linię.
<laughs> O!
Co to ma być? O, ja
Ten.
Ale się wsypali, no.
poszedłem iść.
<laughs>
No dawajcie ich.
O kurde, no nie.
O ja, strzeliłeś.
Do not
Marnowałem, ale ze mnie low.
Na luk.
Ej, ale w sumie to jakbym teraz tam skoczył, to bym ich zabił.
O, patrz, jak ci pocisnął.
Muju style.
Jakbym miał ulti. <laughs>
<laughs> Jak ja bym miał ulti, to już by dostała sztukę.
Ja kupuję Varusa chrzanie, to bez kitu. Żebym tam Varusem ich wyjechał, tą frajerką. Tą strzałą.
My blade.
Czekaj, czekaj, czekaj. Skoczę.
O, patrz,
A, nie doskoczyłem.
miniony już przyszły. Ja se stoję i się patrzę, a kartusz nabija. I puszuje linię, nie wiem po co.
Follow
Ale będzie dobry AP Power bez kitu. Ty ich spowalniasz, a ja AP Power wchodzę. Nie masz prowokacji, ani stuna, masz tylko wybicie w powietrze, także jesteś kijowym tankiem. <laughs> W dodatku darmowym.
<laughs> No a tu kurwa jest za darmo.
<laughs>
Brałem cię za free na YouTubie.
Czekaj, wyhealuję się trochę. Heal, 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 heal. Jest dobrze. 300 wyheala na dzień dobry, sweet.
Ruchać mi się chce.
No, no to śmiało. <laughs> Nie. Tego nie będzie na YouTubie. Będę musiał to wyciąć.
<laughs> Tniemy, tniemy kurwa. Piątek The Series, to się wytnie pl.
<laughs> Nie! Bój się Boga, synku!
Kościół.
Ożysz ty skubany, ty. AP Power, lecimy AP Power.
Takie małe cycki ja biję.
No nie, nie ten skill, kurczę.
Do not fear the unknown.
I teraz muszę czekać jak idiota na heala. Daj im pusznąć, to może jakiegoś fraga złapiemy. No wypuszował ci ten kar... Zapomniałeś.
Okej.
Show you the path.
Patrz ty.
<laughs> Ej, przepraszam, kto na tym bocie jest ADKR, bo nie wiem.
We strike now.
<clears throat> Dobra, jest heal, jest heal. Fuck you. Nie trafiłaś, pedrylka głupia. Daj im pusznąć, będzie AP Power.
Ulti potrzebuję.
Ten kartusz jest frajerką, ma padać.
No nie wierzę.
A ja nie mam.
Zabiłem.
No wiem, no bo ci dałem. Ciesz się.
Dałeś mu?
No.
Dałem mi.
<laughs> No bo później wiesz, AP Power będzie, nie? No to...
Hojny ściepie dałeś mi.
<laughs> <laughs>
My life is short.
Widzisz, bo nie dość, że dobrą farbę mam, to jest AP Power. <laughs> Ja potrzebuję jakiś taki zryty śmiech. No fuck you, on chce mnie.
My blade.
Wiedziałem, że chce mnie. Idiota. AP Power będzie za chwilę 273. 350 plus 475. 825. Dziękuję.
Kurwa, nic nie zrozumiałem tego, co powiedziałeś.
Ja też.
475 plus 350. 825. Dziękuję.
Do not fear the
Ale że co?
Może w sensie ile hajsu potrzebuję.
unknown.
No, tyle wchodzi, nie?
Aha.
No suka.
You love you. <laughs> Nie, Lux.
Follow my lead.
<laughs>
Oh yeah. 5, 4, 3, 2, 1 i go! Woo!
Certainly.
To, skopa na pyk dostała.
I ona ma 300 chapska. <laughs> Czekaj tam na mnie na respie. Nie! Nie rób tego, nie idź! Nie idź!
Idę, idę.
Kupiłeś totema? Nie kupiłeś totema.
Idę, idę.
A, nie potrzebujemy totema w sumie.
A wise decision.
No, co ty?
<laughs> Ale ten flash na początku twój to był ja.
<laughs> Koniec.
<laughs> Zajebisty był.
Musiałem napisać fire, a tu się okazało co innego i wiesz, no.
Czekaj. Fire! <laughs> Fire! Nie bądź głupi.
Kurde.
Nie giń. Nie bądź głupi. Nie rób tego.
I will show you the path.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Będę, będę.
Co? Zginiesz? Ej, a jak tam Karthus level?
W mordę mogę dać, mogę.
Aha, już ma szósty, tak? I czeka na chapsko. O, idiota. Talona zbije.
O, ulti.
Nie zbił. Debil. Frajer. Dobra, ty, ale spokojnie, bo ja z zasięgu nie mogę bić. Dzięki.
Wypierdalaj.
Też cię lubię. A teraz się wyhealuję. No i full kapska i dziękuję.
Ruch.
Wuji style.
You have slain an enemy.
Żyję!
Aha, masz mało hapska. No nie! Co ty robisz?
No kuźwa, no nie musiałem, że cię mnie goni, no. Ale wiesz.
<laughs> Sorry. Tak jakoś przypadkowo. Ale jest AP Power, cicho.
Ale już prawie szósty level biłem, no.
<laughs> A ja szósty level mam. <laughs> Ej, pozdro, widzi mnie. A, bo ona ma...
No ma totema.
Kup tego. Kupiłeś coś na tego totema? Aha, nie. Super.
A co kupujesz na totema?
No nie wiem, no totema niewidzialnego albo totema normalnego, cokolwiek.
Has been slain.
Tak byle, żeby nie było, że ona ma totema, a my nie. Bo mi nie lubię czegoś takiego.
Ruchałbym sukę.
Killing spree.
Dobrze ci, w dupę cię biorą.
Fuck you!
Dupę. Dupę ga.
Ej ty, on jest głupi. On jest bez kitu głupi. No co to jest?
Patrz, no ty głupi kurde się wiesz, że mamy tam totema, no.
No kurde, wiem. O, uciekam.
Aj.
AP Power, jest AP Power, tak. No i kij ci z tego, no i tak go nie zabijesz.
Jej.
<laughs> Koniec amunicji mówisz.
Wiesz?
Gdyż...
Ja zaraz będę miał wyprawę, więc coś mnie zastąpi na midzie. Najlepiej AP Power.
Co będziesz miał? Co będziesz miał?
Wyprawę tu do Biedronka.
Nie, no nie, ty, dopiero po meczu, okej? To jest bardzo ważna sprawa, dopiero po meczu.
No nie.
Trafiłem sukę.
Team has destroyed a turret.
O, Kartus.
Ale brakło ci AP Power.
Warus, skąd się Warus?
No dobra, ty won. Nie chcę was tu. Won. No zestunował mnie. Co za low. Nie! Uciekam.
Ej, no patrzcie, wszyscy na mida idą. A to Franki.
Weź go. No.
You have slain an enemy.
No.
Double kill.
Double kill! Yeah!
An enemy has been slain.
Najlepiej jest odpierdolić manianę i tyle, nie? Jeszcze chciałbyś mi totema zabrać, chamie.
<laughs> To jest tylko 25 golda.
Nie.
Nie straszcie go, nie straszcie go. Cofaj, cofaj, cofajcie, cofajcie. Ja mam go na hita.
Dajcie mi blue.
Ja mam go na hita.
Ja na hita. I tak byś go ruchnął.
No, no.
Patrz, Teemo wleci. I chuja zrobi. Jeszcze się wypierdoli.
O, pozdro! Uciekać muszę, nie! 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 Kurde!
Dobrze, przynajmniej dla nich. Tylko dla Powera. Normalnie Tower od nich lepiej gra.
O, coś pierdolnie chyba.
O, Lux idzie.
O, cycki idą.
Ona myśli, że coś zrobi?
<clears throat> You moron! You moron, you die! Okay.
Patrz, jak strzeliła w tego.
No, my goodness, you moron, you die!
The unknown.
Second moron, oh no!
Ups, gonią mnie.
Moron, you got two on your ass. No! Don't do it! Don't! No, no! Where the ultimate? <laughs>
O, w krzunach k***a siedzi.
No wiem, no ale go nie ma tam kto pójść, no.
No to idź k***a. Nie.
Idziesz.
<laughs> No idę!
Ty w mordę.
Nie ma multi. Gonią mnie. Kurde no.
Patrz, jak cię złapała.
O, ale skubana.
I cię wyruchali.
No nie. Ja ich.
My blade is yours.
Przydałby się support, ale ja nie potrzebuję supporta. Bo ja jestem AP Power.
Nie ma tak łatwo.
Rampage. Double kill.
Jest AP Power, jest AP Power, jest AP Power.
Czuję, że umieram.
Do not fear the
Yeah!
Patrz, ej, koty.
Hardcore! Tak jak trzeba. Hardkorowo jak trzeba. Lecimy teraz mida. Puszować mida trzeba. Fuck you, ty. Czekajcie, muszę walnąć heala.
<laughs> Muszę walnąć chwilę.
<laughs> Nie mam pytań, wyjechany master na AP rules. <laughs>
A wise decision.
Varus jest lowem. <laughs> Bo nie ogarnia AP power. <laughs> Oh yeah, I like it.
I will show you the path.
I farma minionów. Jak tam z farmą? Kennen ma najlepszą. A, dobra, już lecę. No sorry, mates. Sorry, I go defend the tower on mid. Fire! Fire up power! Yeah!
Wuju style.
Potrzebuję 1600.
Fire up.
<laughs>
O kurwa.
Unstoppable. <laughs> Bo AP power.
My blade is yours.
Na topie dwóch, na topie dwóch.
An ally has been slain.
Ej, ty tam towera nie ma.
Widzę, was tam cisną.
A wise decision.
Jakie tam cisną? AP power jest.
O, patrzcie. Tu idzie. No dawaj, talon.
Do not fear
Talon się boi. Oh yeah, AP power, AP power, AP power, yeah, AP power.
O.
Ej, no, no, no nie, won.
O fuck, o fuck. Przeżyłem. Ale fart.
Kurde! No przecież uderzyłem go, ale fail. 626, uja! Hardcore, hardcore, Talon 827. Rąbaniec lepszy jest. Timon 444, A3318.
Jak jeszcze? O.
No ruszcie się z tego miasta, bo za chwilę do was. Fuck heal. I don't have heal, noob.
Ja was kurwa uleczyłem.
<laughs> Ty, ja mam...
Żeby Kartus by chyba 3 czy 4 zjebał. A ja ulti mówiłem, znaczy to nie ulti, tylko te uleczenie i chuj.
Ale mnie nie zrąbał. Zabrakło mu trochę.
Timuś, uciekaj, uciekaj, ty moronie, ty.
Po Timo.
I will show
Nie, nie, Timo sobie daje radę. No dawaj do tego Timusia, ty.
No przecież biegnę.
O kurwa, się sypał.
Dawaj to z Kartusa.
style. Do not fear the unknown.
A trupki. Ale ich ciśniemy.
Zawahałem się i przez to nie zabijemy luz.
Bo się zawahałeś.
<laughs>
Ty, skąd ją tam wyczerpałeś?
Znalazłem.
Zrobiłeś lot skill.
<laughs> Najlepsze jest to, że ona chciała mnie w klatkę złapać.
Bo ona myślała, że cię pokonam.
Daj alfa strajka i po zabawie.
Patrzcie teraz. Tyk. On sobie myśli, że będzie bronił towera.
No oni się za chwilę poddadzą bez kitu.
No na pewno. 15 minuta, my ich ciśniemy jak ten.
No, no pozdro, no nie wierzę w to.
Dawajcie tutaj.
O, Kartus Moron. No fuck you. Nie chcę tankować. No idą do nas, idą do nas.
Ja nie mówię, ale my kończymy już rozgrywkę, ja kurwa nawet dwóch itemów nie mam.
Ja też nie. Ja się cofam.
Gdzie ty się wracasz?
Dobra, żartowałem. O, ma, wstęp. Dobra, uciekać trzeba.
Taki list głupi. Po co on tam przyszedł?
Nie wiem po co, ale chodźcie tutaj. Może ktoś przyjdzie. O, idzie Varus. O, o kurczę.
O, w dupę ganka robią.
No, no fuck you.
Dobre ulti.
Double kill. O, pozdro, nikogo nie trafiłem, ty.
Prawie sam asysta, on wszystko zgarnia.
No.
Ale ich tam wbiłem z tego ulti, to normalnie.
Patrz i znowu asysty, kurde, 5, 1, 10.
Ja mam 9 asyst. Nie no, Talon ma najwięcej. Jakim cudem?
Też mam 9 asyst, no ludzie.
Ja mam 10 z
Najwięcej...
Luzujcie.
Talonem.
Po prostu teamem gramy i tyle.
A ten talon jak?
Jak Talona uratowałem, ulti użyłem. Przeżył dzięki mnie.
I mnie, bo ich sam stunowałem, jak chciałem.
Do not fear the unknown.
On bo ja to nic nie zrobi.
Timuś, spadaj, moja farma. Won, Timuś, moja farma. Ej, ale Timuś też AP Power.
Ten Kartus myśli, że nas tak łatwo zabija.
Timo and Master, AP Power, AP Power Rules. AP Power Rules.
Ej, a może będę zbierał dalej na Talona?
I will show you the path.
O nie, klatka. O nie, muszę uciekać.
O nie, cycki, zostań!
<laughs> O, Talon's gone. <laughs> Frajer! 307 AP.
Nerd.
No idź ty koniu, no mam więcej od ciebie AP. Od Timusia też.
To.
No ja. <laughs> Ja.
Ale mnie w sobotę melanż czeka, kurde, panowie. Chlejem za Betlejem.
<laughs>
Patrz, Kartus przyszedł.
Bombka. Dobra, lecę, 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 topa bronić, lecę, lecę. Leci strzałka, leci, leci i trzech. Bum! Tylko jeden.
Będę pierwszy.
Follow my lead.
Co?
A może i nie.
Gdzie?
I no mój... No spierdol stamtąd, no. Patrz, wszyscy lecieli, no. Świetnie jakie, no.
Ale wyrąbali. Master ma lepszą farmę ode mnie już, a to pedał.
Było gówno.
<laughs>
Nie wiem, co nim gra.
Z ciebie koniec, Pedryl, ty.
O, dawajcie, znów ultimate wejdę, to wszystkich trzasnę.
No, ty, zaraz, żeby ten twój ultimate się nie skończył zgonem. No mnie zestunował, to nie fair. Nie mogłem bić. A ty jesteś frajerem, bo wszystko łapiesz. O, pozdro.
O fuck, wywaliło mnie. I po mnie. Przeżyłem 30 HP. Ale ten Kartus to normalnie nikogo nie może złapać z tego ultimate'a.
Do not fear the unknown.
Frajer! Dobra, lecimy, push tower, push tower, push, push.
Ja znowu muszę się wrócić. Nie opłaca się puszczałem, bo oni teraz przydadzą.
A ja mam 9, 3, 11 i mnie to denerwuje. Bo ten talon jest lepszy ode mnie.
Jako jedyny nie mam ani jednego deda.
Wuju style.
Co?
Jako jedyny nie mam ani jednego deda.
Dorwiesz jakiegoś spokojnie, za chwilę załatwimy ci to.
Jako...
Ciekawe, czy rozwalimy Nexusa, czy się pocofną wcześniej.
Nie zdążymy, kurwa.
Już.
Pozdro. Aaaa, easy. Dobra, finito, koniec odcinka, yeah!
Sam radę. Dobra, teraz wygrałem.
AP Power Rules!